Witam Państwa. Znajdujemy się właśnie w mieście Piotrowym, ale nie jest to Watykan, miasto Piotra Świętego, a miasto wynajęte Piotrowi, można by tak wnioskować z nazwy, gdyż nazywa się Peterborough. A chodzi o tą katedrę. Siemano, wróciłem, to ja, nie Makłowicz. Jakiś czas temu powiesiłem tutaj kilka puszek. Jakiś czas temu, czyli no dobre 10 miesięcy już wiszą. Jedną z nich już widzieliście, natomiast powinny wisieć jeszcze trzy. Mam nadzieję, że chociaż jedna została. I właśnie teraz idę na zbiór tychże. O katedrze było już mówione, dlatego nie będę się zbyt rozgadywał. Chociaż przyznać trzeba, że ładna bestia. A chodzi mi tylko właśnie i wyłącznie o puszki, o obrazki, o obrazki z tych puszek, które chciałbym Wam pokazać. Minąłem właśnie dwa miejsca, skąd zniknęły moje puszki. Mijam aktualnie dwa, gdzie te puszki się znajdują, na słupach za mną. I idę poszukać jeszcze jednej, piątej. Być może jest. Dwie z pięciu. Taki wynik jest na dzisiaj. Może nie jest pasjonujący, jednak zawsze to coś. Tutaj będzie ciekawa puszka. Już widzę, że tam jakieś gniazdko się sobie uwił, jakiś pajączek czy inny robaczek. Zaraz ją zdejmę. I jeszcze jedna wisi tam. Jak sobie przypominam, z tamtej obrazek był jednomiesięczny, to znaczy dwumiesięczny, ale to był grudzień, styczeń, więc tak jakby słońce w jednym miesiącu, na tym samym pasie powtórzone. Film zresztą w karcie na górze. No i co dalej? Ja zbieram puszki, dwie niestety z pięciu. I widzimy się na uroczystym otwarciu. Kraken zaatakował.
A teraz to już na pewno. Do zobaczenia. Jak to mówią, straty muszą być. 2 z 5. <clears throat> To i tak jest nieźle. Otwieramy. Zobaczę, co mi, jakie dary dał mi ten półroczny czas oczekiwania. Mam nadzieję, że tam coś ciekawego wyszło. No ja już wiem, że jest nieźle. Druga ma bardzo podobny kadr. Jest trochę bardziej z tyłu albo z przodu. Z przodu. Trochę bardziej z przodu, więc będzie... O! Będzie budyneczek trochę większy, ale jest całkiem nieźle. Szkoda, że dwa takie same zdjęcia. Miałem nadzieję, że z jakiegoś innego kąta się uda. Niestety nadzieje nie zawsze się spełniają. Nie są tacy, co w totolotka chcą wygrać. Mają nadzieję, że tą sobotę czy tą środę zawsze. Ja mam akurat totolotka, to mam taki system. Te same numery wysyłam zawsze, a oni jeszcze nie trafili. Także cierpliwie czekam. Dobra, Wam dziękuję za oglądanie, za kciuka. No i jak ktoś nie subskrybuje, to no pierdoła z niego. Na razie się z Wami do następnego zbioru.